Już musi mi to jeszcze wpaść na YouTube. Już puszczę. Witamy na konferencji prasowej po meczu Motor Lublin Śląsk dwa Wrocław. Mecz zakończony wynikiem trzy do zera dla Motoru Lublin. Razem z nami trener drużyny gości, pan Krzysztof Wołczek. Dzień dobry, trenerze. Prosimy o krótkie podsumowanie dla nas tego spotkania.
Krótkie podsumowanie. Przegrywamy trzy zero. Naprawdę oddajemy rywalowi trzy bramki. Wszystkie po błędach indywidualnych. Poza tym, jakby te trzy błędy nie nastąpiły, bym powiedział, że graliśmy dobry mecz w każdej fazie gry, w fazie bronienia, wysoko, nisko, w fazie budowania gry. Byliśmy stosunkowo dobrze przygotowani na ten mecz, bo nie mieliśmy wielu zespołów, zawodników z pierwszego zespołu. Mieliśmy dwa tygodnie na przygotowanie się do tego meczu i zawodnicy, którzy się przygotowali, w większości grali, co u nas nie jest <clears throat> takie oczywiste, bo wiadomo, że są zawodnicy też z pierwszego zespołu. No i pod takim względem na pewno taktycznym byliśmy do tego meczu przygotowani. Z zaangażowania zawodników, zrealizowania założeń jestem zadowolony. Jestem bardzo niezadowolony, że po raz kolejny przegrywamy. trzy zero. Wynik mógłby wskazywać na dużą przewagę rywala. Rywal był, po prostu wykorzystał nasze błędy. Jedyny aspekt, na który, z którego nie jestem zadowolony w tym meczu, to jest kwestia finalizacji. Mówię pod takim względem taktycznym, nie mówię o popełnionych błędach, bo to jest oczywiste, chyba widoczne było w tym meczu, czyli popełniono błędy indywidualne, które po raz kolejny nas zabijają i zabijają mecz nam. A tak jak mówię, jedyna rzecz, której z takich aspektów taktycznych nie jestem zadowolony, to jest finalizacja, czyli wypełnienie pola karnego, dążenie do, do finalizacji, do tego, żeby akcję sfinalizować. A poza tym jakby yy, uważam, że założenia realizowaliśmy dobrze. Zaangażowanie zawodników i reakcja też w drugiej połowie, jakby nie przestraszyli się rywala, który jest naprawdę dobry. Uważam, że zrobił ogromny progres. I oglądając rywala wiedziałem, że to będzie mocny przeciwnik, aczkolwiek byliśmy w stanie wiele aspektów zniwelować. Niezłego przeciwnika, dobrego przeciwnika. No, gratuluję wykorzystania błędów i tak naprawdę mm, zwycięstwa rywalowi.
Dziękujemy, trenerze. Czy mamy jakieś pytania z sali od dziennikarzy?
Dzień dobry, Józef Kufel, Radio Lublin. Panie trenerze, tak zapytam trochę niekoniecznie o sprawy sportowe stricte, ale wiadomo, mecz przyjaźni, tak, tak zaprzyjaźnieni kibice Motoru Śląska, czy to też dało się odczuć was, bo no nieczęsto na pewno jadąc w gości no jest się wspieranym przez kibiców rywala.
No jasne, że to przyjemne i taki doping. Zresztą nasz zespół jest złożony z wielu młodych zawodników, więc jakby dla nich taki mecz przy światłach, mm, z dopingiem i jakby z taką przyjazną atmosferą, z tym, że po meczu mogą kibice im klaszczą, przybijać piątki, więc jakby dla tych młodych zawodników, no nie wszystkich młodych, ale w większości było to na pewno przeżycie i taki duży coś, coś czego nie mieli w swojej karierze, bo rozpoczynają ją dopiero, więc na duży plus i zawsze przyjemnie dla... Tak samo we Wrocławiu pamiętam, był taki mecz, że też kibice, też była świetna atmosfera na Oporowskiej, mimo że jesteśmy drugim zespołem, ale zawsze jesteśmy
I witam już na drugiej części konferencji pomeczowej. Razem z nami trener drużyny Motoru, Gonzalo Feio. Dzień dobry, trenerze, i prosimy o krótkie podsumowanie tego spotkania.
Dzień dobry. E, trudny mecz, tak jak zresztą przed meczem zapowiadałem. Dlaczego? Bo piłka nożna jest gra zespołu, który się gra z piłką i kiedy się gra z przeciwnikiem, który dobrze nią operuje, to utrudnia kontrolę nad meczem. I taki zespół jest Śląsk Wrocław. Dobrze wyszkoleni zawodnicy, drużyny, która ma dobrą kontrolę nad piłką i dzięki temu zmuszała nas do ciężkiej pracy. A więc dlaczego wygraliśmy ten mecz? Bo byliśmy przygotowani do tej ciężkiej pracy. Nieustępliwość, jeżeli chodzi o nasz pressing, pomimo tego, że parę razy przeciwnik wyszedł, ale na to też byliśmy przygotowani do odbudowy. Nieustępliwość piłkarzy, szczególnie ofensywnych, tych, którzy inicjują pressing, plus linia pomocy była, była z bardzo dużą konsekwencją, co ostatecznie skutkowało odbiorem na połowę przeciwnika i potem wykorzystanie tych odbiorów do strzelania pierwsze dwie bramki.
Mm, no, momenty bardzo dobrej gry też. No, to myślę, że to już jako drużynę i rozwój tej drużyny jest na tyle stabilny, że doszliśmy do punktu, że poniżej pewnego poziomu nie schodzimy. E, druga połowa bardziej zarządzanie meczem. No, wiem, że się chciało może i więcej bramek, wiem, że się chciało może więcej składnych, składnych akcji. Moglibyśmy, myślę, coś więcej mieć. Natomiast też no, przeciwnik stworzył jeszcze raz ciężkie warunki. Um, i, i, I też dobrze, dobrze operował piłkę, zmuszał nas czasami, szczególnie pod koniec do, do bronienia nisko, co robiliśmy w moim odczuciu dobrze. Trzy bramki, czyste konto, to cieszy. E, debiut mm, Marcela Złomańczuka, cieszy, wychowanek Motoru. E, I to, to, to jest, to, to, to z miejsca gratuluję jemu, bo swoją ciężką pracę do tego doprowadził, ale też całej drużyny, sztab, bo, bo ta grupa ludzi stworzy warunki młodym piłkarzom, żeby się rozwijać. No cieszy dwieście pięćdziesiąty mecz naszego kapitana, cieszy co tydzień reakcja piłkarzy, którzy nie grali, i konsekwencje, jeżeli chodzi o pracę. Dzięki temu są piłkarze, którzy może długo nie grają, ale jak wchodzą, są gotowi, co też skutkuje tym, że, że inni, którzy wcześniej grali, muszą czekać na swoją szansę. Drużyna to rozumie, wspiera się nawzajem. No i tak jak mówię, no, drużyna przez duże D, już teraz myślimy o Znicz Pruszków. No i mecz po mecz, tak jak do tej pory.
Dziękujemy trenerze. Mamy pytanie od dziennikarzy z sali.
Dzień dobry, Józef Kufel, Radio Lublin.
Dobre?
Gratuluję wygranej. Panie trenerze, pierwsze pytanie takie o aspekt taktyczny, o zaczynanie piłki od własnej bramki. To miało tak być, czy te krótkie podania, bo w pierwszej mhm. połowie parę razy zadrżałem. Pewnie nie tylko ja, bo tak wciągaliście przeciwnika i, i, i no, mogło być gorąco.
A z czego jest karne na trzy zero?
No, z, z takiego pressingu. Jasne.
Więc tak jak mówię, no my nie jesteśmy drużyną, która chce grać na utrzymanie, bo nie na tym polega piłka i nigdy nie będziemy. Natomiast y, jesteśmy drużyną, która uważam, że wachlarz rozwiązanie, które ma, jest szeroki, dzięki temu ciężko się przeciwnikom, uważam, się przygotować do meczu z nami. Dzisiaj rzeczywiście parę razy wychodziliśmy na krótko, udało nam się, uważam, uwolnić piłkę. Może Bo jak już pod pressingiem otwieramy piłki, czyli piłka dojdzie do zawodnika, który nie ma pressing frontalny, lepiej by się chciało podejmować decyzje, jeżeli chodzi o kolejnych podanie zdobywających. I tego ja już wiem dzisiaj, że będzie jeden z tematów odprawy na jutro z piłkarzami. Natomiast uważam, że uwolniliśmy piłkę dobrze. Z drugiej strony, skupiając większą liczbę przeciwników do pressingu wyżej, bo oni musieli angażować większa liczba, żeby nas zamykać, otwieraliśmy przestrzeni wyżej, czy, czy do dziewiątki, czy, czy przez y, bocznych pomocników, czy y, i transport piłki tam skutkowało i utrzymanie, i taki szybkich ataki. Jeden z nich był, był atak, który skutkował karny na trzy zero, więc y, ja wiem, że jedna strata była taka rażąca, ale to rzadko nam się zdarza. Uważam, że jesteśmy, jesteśmy dosyć odpowiedzialny zespół. Natomiast y, też y, <laughs> żeby grać w ten sposób, piłkarz musi mieć pewność siebie, piłkarz musi mieć flow, piłkarz musi czuć się dobrze z piłką przy nodze. Eee, I pomimo tego, że tak jak mówię, odpowiedzialny za wynik, za drużynę jest dla nas najważniejszy i nie wydaje mi się, żebyśmy byli zespołem nieodpowiedzialnym, wręcz przeciwnie. E, ja jako trener nie mogę im zabrać tą pewność tego charakteru, bo wiecie, że to, to co już dotknęliśmy, to żeby grać w motorze, trzeba udźwignąć koszulkę, która waży trochę więcej niż w innych klubów. Być obrońcą, czy bramkarzem, czy pomocnikiem i operować piłkę pod pressingiem, trzeba mieć charakter, no, bo najłatwiej jest się zamykać, grać do tyłu, czy dać do kolejnego piłki. Natomiast y, ja silnie uważam, że jedna z ról trenera, nawet na poziomie seniorskim, jest rozwijać swoje piłkarze, chociażby ze względu na rozumienie gry i nad kontrolą tą grą, również z piłką, bo ta gra się gra w piłkę. Więc to zrobimy. Uważam, że nawet statystycznie, bo my mocno analizujemy każdy mecz statystycznie, jesteśmy dosyć skuteczni, jeżeli chodzi o tych wejście spod pres. Mamy więcej korzyści niż problemów, jeżeli chodzi o te, te nasze wejście spod pressingiem. I, i okej, no tak jak mówię od samego początku, tracić piłkę w tej drużynie można, są rzeczy, które nie można. Nie można na przykład nie reagować, nie można nie, nie być intensywnym w obronie, nie można nie odbudować poniżej piłki. Takie rzeczy nie można. Tracić piłkę można, to jest gra błędów i, i żeby były też piękne akcje, to czasami musimy tracić piłkę. Oczywiście zawsze z pewną dozą odpowiedzialności, która musi nam towarzyszyć.
Filip Luberecki wrócił z kadry dzisiaj, dwie asysty. <laughs> Duży plus, prawda?
Znaczy on wrócił z kadry tydzień temu, jakby przypracował, no w poniedziałek grał siedemdziesiąt cztery minuty e, i wrócili od razu z Bułgarii.
No tak, tak.
Mm, we wtorek, kiedy no, większość zespołu miała wolną, on przyjechał do klubu, robił regenerację dobrą, też pracował z fizjoterapeutami, którzy nawet dzień wolny są, mają dyżur i pracują z piłkarzami no, kontuzjowanymi, czy tych, które potrzebują. No i znowu no, działanie zespołowe plus takiej dużej, dużej, dużej dozy talentu, czy, czy nastawienie tego młodego człowieka pozwoliło na to, żebyśmy go w tych cztery dni przygotowali do grania na innej pozycji niż do tej pory. Bo też Stasiak, który mówię, jest jeden z tych przypadków <laughs> piłkarzy, który długo nie grał u mnie, ale on tak wszedł do składu w Wolsztynie, taki zagrał mecz, że nie sposób było, niesprawiedliwy byłoby z mojej strony go zdjąć. Zresztą myślę, że dzisiaj potwierdził bardzo dobrą dyspozycję. Więc Lubera y, mieliśmy, no mówię, cztery dni, żeby go przygotować do grania na innej pozycji. Nie pierwszy raz to robimy. Yy, I, i, i to jest kolejny przykład, że jeżeli piłkarz jest obecny, jeżeli piłkarz cierpi, a mamy taką szatnię, że cierpi z tego, co robimy na co dzień, z odpraw, z treningów pozycyjnych, z treningów indywidualnych, z taką podejście mocno indywidualne do rozwoju piłkarzy, to potem jest przygotowane. Asysty fajnie, liczby oczywiście to zawsze potwierdzę, natomiast jego wstęp był dużo więcej niż to. Był, był, był dobra praca bez piłki, jeżeli chodzi o wysoki pressing, momentami dobrej kultury gry, napędzanie kontrataki, z którym myślę, że mogliśmy mieć trochę więcej, także występ kompleksowo na pewno pozytywny. Mm, na pewno mu to w, w to pomogło, pomogło zespół, no, tak samo jak Kacpra Wełniaka. Mm, kolejne dwie bramki, na pewno dobra dyspozycja, ale tak samo jak on dużo robi dla zespołu, jeżeli chodzi o trzymanie piłki, pracę nieustępliwie w pressingu, wymuszanie błędu, utrzymanie piłki wyżej, otwieranie pewnej przestrzeni dla innych, to drużyna mu to oddaje. No, dzisiaj akurat Luber mu dał dwie piłki takie, że, że, że Kacper robi to, co umie robić, strzelić bramkę, uwolnić się w pole karne. Także to jest sport zespołowy, tak to powinno funkcjonować. Kolektyw promuje indywidualność, a indywidualności pracują dla, dla zespołu. No.
To ostatnie pytanie. Wspominał pan na przedmeczowej konferencji prasowej właśnie o dwóch nowych problemach zdrowotnych, o urazie palca u nogi u jednego z zawodników. Czy można, czy, czy, czy chodzi o Sebastiana Rudola, który dzisiaj nie wystąpił? I, i też mówił pan o drugim z, z zawodniku, którego miało być badanie medyczne. Co tam słychać?
Nie. No, słychać, na szczęście trafiło to na dwóch y, tytanów pracy i też dwóch młodych organizmów, które szybko się zregenerują. Jeżeli chodzi o ten, ten odłamek kostny, w palcu, to Kuba Lis, który mimo to, że to się stało gdzieś tam w trzeciej minucie, on grał bodajże siedemdziesiąt minut z tym. To też pokazuje, jaki mental ma tego, ma tego chłopaka. A drugi Piotr Kusiński, kolejny. Jak ważne to odbierz.
Przepraszam.
Piotr Kusiński, który już tak bardzo, bardzo dużo pracuje, żeby wrócić szybko, a ja jestem w dobrej wierze, że w Pruszkowie już jeden i drugi będą za, za moją dyspozycją, co skutkuje, że, że będziemy silniejsi, bo im więcej opcji mam, to tym silniejszy jest yy, zespół.
A Sebastian Rudol dzisiaj odpoczywał po prostu.
<laughs> No, Rudy tak naprawdę od kiedy jestem trenerem Motoru, oprócz tu, kiedy pauzował za kartki, to jest pierwszy mecz, w którym on nie brał aktywny udział, bo, bo był na ławce i był gotowy. To jest, to jest wyjątkowy profesjonalista, też człowiek, który, który zawsze dobrą drużynę stawia na pierwszym miejscu. I dzisiaj po prostu ze względu na charakterystyki meczu, ja jako trener, bo też taka jest moja rola, um, uważałem, że bardziej do tego meczu charakterystyki Filipa Wójcika, czy, czy Kuba Stasiaka, czy Najemskiego, czy Zbiciaka, biorąc pod uwagę pozycję, gdzie może występować Rudy, um, wybrałem tych piłkarzy. No i po prostu no, Rudy był w gotowości, tak się złożyło, że, że nie wszedł, weszli inni. Natomiast y, od teraz jest wyrównawczy trening i już jest nowe rozdanie. No, myślimy o Znicz, będzie inna charakterystyka meczu. Teraz, że już jesteśmy po Śląsku, to możemy już lekko o tym rozmawiać. Będzie zupełnie inny mecz. Drużyna grająca trzy pięć dwa, dwoma napastnikami, bardzo dużo osób zaangażowanych w akcjach ofensywnych, dużo dośrodkowań, gra bezpośrednia. E, także to będzie zupełnie inna charakterystyka meczu. Siłą rzeczy może skutkować też inne charakterystyki piłkarzy, którzy wejdą od początku w Motorze Lublin, tak? Bo mam taką szczęście, że mam na każdej pozycji z jednej strony wyprofilowany zespół, z drugiej strony różne charakterystyki. Mogę tym, y, mogę tym zarządzać.
To ja dziękuję.
Mamy jeszcze jakieś pytania może z sali? Nie widzę już chętnych, więc dziękujemy serdecznie trenerowi.
Dziękuję bardzo. Chyba dubel będzie.
No, jeśli widziałem się Filipczek.
Witamy już na ostatniej części naszej konferencji. Razem z nami Filip Luberecki. Filipie, opowiedz nam o tym spotkaniu.
No, graliśmy z zespołem, który ma dużo młodych zawodników, prawie tyle mają lat to samo co ja, albo nawet są starsi i są to zawodnicy bardzo utalentowani i może w pierwszym momencie przy ich bramce nie udało się piłki zabrać, bo mieli aż siedmiu zawodników przy polu karnym, lecz z przodu mieli tylko trzech i tam często odbieraliśmy piłki, a nawet mimo tego odebraliśmy dwa razy przy ich polu karnym i dzięki temu udało mi się zanotować dwie asysty i z tego powodu bardzo się cieszę.
Mamy jakieś pytania do Filipa może z sali?
Józef Kufel, Radio Lublin. Filip, byłeś niedawno też na zgrupowaniu kadry. Powiedz, jak to ciebie buduje też jako zawodnika.
No, bardzo dobre doświadczenie, świetnie się tam czułem, poznałem tam nowych kolegów, jest to bardzo cenne doświadczenie. Byłem dumny z tego, że mogłem zagrać z orzełkiem na piersi i takie doświadczenie staram się pokazać też tutaj na boisku.
A jak czujesz się teraz właśnie w zespole? Po, po, powrót idealny, można powiedzieć, właśnie te dwie asysty, bardzo dobre spotkanie też.
Dziękuję bardzo. No, dało to na pewno mi dużo pewności siebie i dzięki temu wyszedłem na boisku i no wiem, co mam robić na boisku i dzięki temu udało mi się właśnie zanotować te dwie asysty.
Na pewno też jako drużyna no, cieszycie się z tego planu, że, że dzisiaj udało się zareagować zwycięstwem na porażkę, tak jak, tak jak trener e, no, zapowiadał, że, że, że to jest teraz klucz.
No dokładnie, po każdym przegranym meczu była ta frustracja i chcieliśmy się jak najszybciej odbić. Udało się to w dzisiejszym meczu, z tego powodu bardzo się cieszymy.
No i strefa barażowa się znowu gdzieś tam przybliża. Patrzysz w tabelę i, i analizujesz też wyniki przeciwników, bo dzisiaj zagrali, zagrali dla Motoru, można powiedzieć znowu.
Yy, no koledzy mówili w szatni, lecz no zawsze wolę patrzeć dzień po meczu i wszystko sobie zanalizować.
Dzięki.
Mamy jeszcze jakieś może pytania z sali? Mamy, dobrze.
Dobry wieczór, Wiktoria Sadowiak, Akademickie Radiocentrum. Panie Filipie, jaki był według pana klucz do zwycięstwa dzisiejszego spotkania?
No, uważam, że to, to co robiliśmy bez piłki, czyli pressing i ta intensywność, uważam, że to był klucz do zwycięstwa w dzisiejszym meczu. I dzięki temu według mnie udało nam się przez to wygrać.
Okej, dzięki.
Więcej już chyba pytań z sali nie mamy, więc serdecznie dziękujemy za udział w naszej konferencji i do zobaczenia już przy najbliższej.
Dziękuję bardzo.